Witam wodniki. Dziś przesłanie na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Będę korzystać z dwóch talii, karty już potasowałam. Zobaczymy sobie karty ogólne miesiąca, jak tam praca w lutym będzie się układać, jak miłość, sprawy miłosne, relacje, uczucia. I zobaczymy sobie rady, ostrzeżenia oraz co jeszcze może się wydarzyć w lutym. Zobaczymy, co karty będą chciały pokazać, jakie będą energie. No dobrze. Wodniki. Wodniki, luty. Luty. To jest energia ogólna lutego. W lutym. O, myślę, że widać. W lutym może być tak, że będziecie coś wspominać. Będziecie za czymś tęsknić lub za kimś. To może być, tutaj bym powiedziała, że przeszłość Wam nie będzie dawała spokoju. Możecie oczekiwać na przykład rozwiązania jakichś kwestii, spraw. Tutaj tak jakby potrzeba było czasu na wyleczenie się z czegoś lub z kogoś. To jest taki miesiąc, kiedy po prostu nie będziecie chcieli zauważać nowych możliwości, nowych inwestycji. Gdzieś właśnie będziecie zatrzymani w tej przeszłości, będziecie rozpaczać, będziecie gdzieś po prostu tak bardzo zaabsorbowani tym, co było, że nie będziecie chcieli patrzeć na to, co jest, na to, co może być, na to, co będzie. Dlatego tutaj karty tak jakby mówiły, że będziecie potrzebować czasu, by, bynajmniej niektórzy z Was oczywiście, bo nie wszyscy, by po prostu o czymś być może zapomnieć, czy by móc um, zagoić, nie wiem, by rany mogły się jakieś zagoić. Um, tutaj może być jakaś właśnie tęsknota, żal może się pojawić. Dla niektórych z Was może być tak, że po prostu będziecie czekać na jakiś zwrot. To może być, że czekacie na jakiś zwrot finansowy. Może być tak, że po prostu ktoś Wam wisi jakieś pieniądze, ma, ma Wam oddać i, i po prostu czekacie na to. Mam wrażenie, że w tym miesiącu nie odda tych pieniędzy, niestety. Tutaj możecie oczekiwać na, na jakieś rezultaty pewnych spraw, ale to się troszeczkę przeciągnie w czasie i jeszcze tych efektów w tym miesiącu nie będzie. Niektórzy z Was mogą potrzebować odpoczynku. Niektórzy z Was mogą wybierać się na jakiś odpoczynek, gdzieś po prostu Gdzieś, gdzie będą mogli, nie wiem, sami spędzić czas, może właśnie przeżyć tą tęsknotę, która gdzieś tam za wami goni. Więc po prostu um, niektórzy, mówię, będą potrzebować jakiegoś takiego czasu dla siebie, ale ten czas tu jest bardzo istotny. Tak jakby miał zagoić jakieś rany w tym lutym. No tak powiem szczerze, że tak trochę ciężko się Wam zapowiada ten miesiąc, ale zobaczmy. Zobaczmy. Na pewno nie wszystkim, ale zobaczmy, co w pracy w takim układzie. Ogólnie. W pracy. Czy ten smutek może być spowodowany pracą? No raczej nie, bym powiedziała. Mam wrażenie, że tutaj w pracy akurat tak nie będzie, że będzie coś tutaj wspominać. Może być tak, że będziecie czekać na spełnienie się jakichś marzeń, obietnic. Być może ktoś Wam coś obiecał i po prostu czekacie, aż to się zrealizuje, aż to się spełni. W pracy może być tak, że będziecie podążać za swoimi marzeniami. Tu może być tak, że będziecie nad czymś mocno pracować, nad realizacją właśnie tych marzeń, osiągnięcia jakichś celów. Tu może być tak, że na przykład waszym celem jest po prostu podpisanie jakiegoś kontraktu, więc będziecie robić wszystko, by do niego, by go podpisać, by zrealizować to, co sobie zaplanowaliście. Więc mam tutaj tak pokazane, że po prostu będziecie bardzo mocno skupieni właśnie na tej realizacji tych planów, będziecie się bardzo starać w pracy, wykonać, nie wiem, wszelkiego rodzaju jakieś zadania, polecenia. Tutaj może być tak, że po prostu będziecie w pracy też widoczni, nie będziecie się jak gdyby ukrywać, tylko być może właśnie wyjdziecie z cienia. Może tutaj się pokażecie z jakiejś takiej strony, być może właśnie ta pracowitość Was tutaj bardzo, no bardzo tutaj Wam pomoże się na przykład wybić w czymś. Tutaj ktoś może na Was zwrócić uwagę, na przykład szef lub jakiś pracodawca, który no, wcześniej nie zwracał na Was uwagę, uwagi, w jakiś sposób możecie być zauważeni. To może być tak, że ktoś Wam zaproponuje jakąś tutaj zmianę, na przykład na lepsze zmianę pracy. Może się to wiązać właśnie z większymi zadaniami, z większym zakresem obowiązków.
Z tym, że będziecie musieli więcej czasu poświęcić tej pracy. Ale mam wrażenie, że będziecie zadowoleni z tego. Będziecie chcieli. Być może tutaj właśnie czekacie w tym miesiącu na jakąś odpowiedź w sprawie właśnie tej pracy. Powiedziałabym pracy marzeń lub pracy, do jakiej wy sobie, jaką sobie wy wybraliście, na przykład na odpowiedź jakiejś oferty, czy też tutaj taką odpowiedź oferty lub po prostu jakąś propozycję, którą gdzieś tam już jakieś kroki podjęliście, czyli może wysłaliście jakieś C V, czy rozmawialiście na przykład na, na dany temat i czekacie na jakąś odpowiedź. Ta odpowiedź niekoniecznie przyjdzie szybko. To może być tak, że będziecie trochę czekać na tą odpowiedź, ale tak jak mówię tutaj, tak jakby się to wiązało właśnie z jakąś pracowitością, z tym, co Wam się podoba, być może będziecie tutaj się doszkalać w czymś, aby być jeszcze lepszymi profesjonalistami niż jesteście w jakiejś dziedzinie na przykład. Niektórzy z Was oczywiście. Także tutaj mogą być właśnie jakieś praca nad podpisaniem jakichś korzystnych kontraktów, praca nad jakimiś nowymi przedsięwzięciami, czy takimi, od który, o których już myśleliście kiedyś i chcielibyście je zdobyć po prostu, bo wiecie, że one w jakiś sposób mogłyby was, was troszeczkę podciągnąć na szczyt. Więc tutaj może być też um, takie coś, taka sytuacja po prostu. A może być tak, że no, będziecie dążyć do spełnienia swoich marzeń. Bardzo ciężko może być tutaj, znaczy będzie ciężko na to pracować, ale moim zdaniem to osiągniecie. Nie mówię, że mm, w tym miesiącu, niektórzy z Was może nie w tym miesiącu, niektórzy z Was może będą musieli poczekać dłużej, to nie będzie coś, co stanie się tak po prostu z dnia na dzień. Mm, tutaj jeszcze może być tak właśnie, że, że o czymś marzyliście i tutaj um, tak bardzo y, chcecie, by się to zrealizowało, że jesteście w stanie dużo poświęcić, by zrealizować czy jakieś um, umowy, czy tak jak mówię, dostać na przykład jakąś pracę. Niektórzy z Was bardzo tego chcą i w jakiś sposób, no powiedziałabym, że już od jakiegoś czasu. No dobrze, a zobaczmy sobie, co karty Wam radzą. Karty Wam radzą, byście dzielili się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, jeżeli gdzieś tam pracujecie na przykład w pracy i tutaj yy, mówiłam o kursach, szkoleniach, być może to Wy będziecie kogoś uczyć. Więc a może to jest Wasz też szczyt marzeń, na przykład, żeby kogoś uczyć, mieć jakichś uczniów, yy, czy też, nie wiem, studentów, no różnie bywa. Ale w każdym razie też może być tak.
E, że tutaj faktycznie karty pokazują, radzą Wam, e, byście się dzielili właśnie tą swoją wiedzą, tą swoim czasem, nauką, e, z innymi, czy też zyskami na przykład, tak? Bo jest to karta, która mówi też o tym, by się dzielić, e, z innymi, by pomagać. Mówi o działalności charytatywnej, więc też jeżeli macie taki zamysł, mm, by się podzielić na przykład z jakimiś, e, pieniędzmi, to też, czy jakiś wolontariat, pomóc komuś, to też karta radzi, by tak zrobić właśnie. A więc może tak być, że właśnie waszym marzeniem jest pomoc innym i też pracujecie nad tym bardzo ciężko i też tutaj karta radzi, by pomagać, by się dzielić, by wspomóc kogoś, jeżeli potrzebuje po prostu waszej pomocy. A, a przed czym ostrzegają? Lub przed kim? Hmm, powiedziałabym przed ym, zmianą, e, zmianą waszych planów. E, tu może być tak, że ostrzegają przed tym, co może być takie kuszące, ale niekoniecznie zyskowne. E, przed tym, co może wydawać się właśnie kuszące, ktoś Was może kusić jakąś propozycją, a ona wcale może okazać się, że nie będzie taka korzystna, czy dla Was wręcz yy, no zła, powiedzmy sobie, tak? Niekorzystna, może przynieść straty na przykład. Więc tutaj uważajcie na takie właśnie kuszenie, na jakieś właśnie takie propozycje, które dużo, czy ludzi, którzy dużo obiecują, a tak naprawdę no, nic nie dają. Więc tutaj uważajcie na coś takiego. No dobrze, a zobaczmy, a zobaczmy, jak przedstawia się miłość, czyli relacje, związki, ogólnie miłość. Wodniki. E, powiem tak, mam wrażenie, że to, o czym mówiłam na samym początku mm, czytania, e, czyli tutaj e, o tym, e, o tej przeszłości, o tym rozpamiętywaniu, żalu, tęsknocie, to może dotyczyć. A może dotyczyć, nie musi. E, może dotyczyć spraw tutaj właśnie uczuciowych. E, bo tu w pracy nam się pokazały bardzo fajne karty, a więc um, nie wiązałabym tego z tym. Natomiast tutaj um, faktycznie jest pokazane, um, pokazana taka sytuacja, że tak jakby ktoś Wam, oczywiście niektórym, wbił nóż w plecy, że czujecie jakąś klęskę, porażkę, coś Wam się nie udało, coś nie wyszło. Coś po prostu tutaj lub ktoś w jakiś sposób Was skrzywdził, może wykorzystał. Możecie mieć takie odczucia.
Tęsknicie za czymś, co po prostu było, być może za na przykład przeszłością, jakimiś pięknymi chwilami, a po prostu tutaj karty pokazują, że no właśnie pokazują, że ktoś no, zachował się nie fair w stosunku do Was yy, i Wy odczuwacie taką klęskę, porażkę po prostu z tego wszystkiego. Mógł tutaj nie wyjść jakiś związek, tutaj mogło być tak, że jakaś wiadomość, yy, wiadomość, jakaś informacja, po prostu no, jak grom z jasnego nieba szczeliła po prostu i, i tutaj no, dowiedzieliście się po prostu czegoś, czegoś, co Was no, zelektryzowało, tak? Mogło tak być i gdzieś tam jeszcze nie przeżyliście tego, tego powiedzmy bólu, rozczarowania i w jakiś sposób Was to po prostu w lutym męczy, bynajmniej niektórych z Was. Nie pozwala iść dalej do przodu, nie pozwala spojrzeć na to, co mogłoby być. Tu się pokazuje jeszcze taka sytuacja, że tu mógł być ktoś, ktoś, kogo poznałyście, jakiś mężczyzna, mógł faktycznie Was w jakiś sposób zranić. Tutaj mogło być też tak, taka historia, że, czy mogło, może być, że po prostu ktoś, jakaś informacja, właśnie wiadomość do Was dotrze, która będzie no, niekorzystna, która w jakiś sposób może być krzywdząca, która w jakiś sposób Was, no powiedzmy, rozczaruje. Możecie tutaj czuć właśnie porażkę, klęskę. Może być też tak, że poznacie kogoś, kto no, okaże się, niestety, możecie mieć do tej osoby jakieś, mm, jakieś po prostu, yy, no dać mu szansę, tak? Natomiast tu się może okazać, że ta szansa zostanie niewykorzystana albo wręcz odwrotnie, że ta osoba Was w jakiś sposób no, skrzywdzi. Więc tu też może być tak, bo tu jest pokazana taka porażka, klęska, no i właśnie pojawia się jakaś nowa osoba, więc może tak być. Możecie mieć takie odczucia. Niektórzy z Was mogą odczuwać na przykład, jeśli chodzi o dzieci, o jakieś tutaj wychowawcze metody, być może o jakieś mm, relacje z dziećmi, możecie odczuwać, że one po prostu się nie udały, że no, że nie ma jakichś, że dziecko nie postępuje, nie wiem, nie słucha Was, nie postępuje tak, jak wy byście chcieli, więc możecie odczuwać właśnie taką porażkę, na przykład z wychowania dziecka, tak? Możecie mieć jakie poczucie, więc tutaj może zresztą dziecko Was zranić. To też tutaj może być właśnie, że zrobi coś lub powie takiego, że Was to w jakiś sposób no, dotknie bardzo mocno.
A więc tutaj mogą być takie właśnie e, historie, takie sytuacje. Więc jeżeli ktoś e, się zastanawia, czy kogoś pozna, no to to um, jest taka szansa, ale ta osoba może Was w jakiś sposób zranić, wykorzystać, więc tutaj trzeba uważać. Um, Ale Wy też, mam wrażenie, że niektórzy z Was bynajmniej mogą jeszcze tkwić w przeszłości i jeszcze nie chcieć iść do przodu. Um, nie być gotowi na przykład na nową relację, na nowy związek. A zobaczmy, co karty radzą. No, karty Wam radzą, żeby zrzucić ten balast, balast, jeżeli jakiś niesiecie za sobą. Czyli jeżeli na przykład mówimy o tej przeszłości, w której gdzieś tam ktoś tkwi, jakiś tam myśli dalej o jakiejś starej relacji, o kimś z przeszłości, kto zakończył na przykład a relację z Wami, a czy Wy zakończyliście, ale gdzieś tam dalej Wam to nie daje spokoju, no to tutaj karty Wam sugerują, byście o tym zapomnieli, byście po prostu dali sobie, dali sobie odpocząć, po prostu zdjęli z siebie ten balast, bo bardzo jest pokazane, że bardzo Wam to ciąży. Jeżeli mówimy tu o sytuacji, kiedy ktoś też, no właśnie mówiłam tutaj o tej raniącej sytuacji, że możecie kogoś poznać i ten ktoś niestety okaże się nie wart Waszej uwagi, więc tu też jest pokazana karta, że jeżeli po prostu czujesz, że to nie jest dla Ciebie, że ta relacja jakoś Ci ciąży, że masz dużo obowiązków do wykonania i, i tylko Ty to robisz, tak? Druga strona się nie stara, tylko Ty ciągniesz jak gdyby ten, tą relację, ten związek, tylko Ty w to wkładasz swoją energię, czas, um, uczucia, a nie widzisz, nie widzisz w ogóle tego z drugiej strony, no to powiem szczerze, że karty radzą, by się tego po prostu pozbyć. To jest dziesiątka, karta, która zakańcza, więc um, po prostu by się poczuć dobrze, po prostu coś, zakończ coś, co ci ciąży. Nie mówię, że wszystkie relacje oczywiście, bo tu mogą być fajne w tym czasie też relacje. Mówię o, tylko o tych, które karty mi pokazują te sytuacje, więc tutaj, tak jak mówię, karty radzą, by pozbyć się jakiegoś obciążenia, które w jakiś sposób Was wykańcza, którego macie już dość. Więc może chodzić o to, co może się tu wydarzyć, że ktoś, yy, że macie jakąś relację, która właśnie Was w jakiś sposób obciąża. No dobrze, a jeśli chodzi o to, przed czym ostrzegają, czy przed kim? Przed, powiem tak, przed tym, co los by Wam mógł chcieć zaoferować. Tutaj mogą być takie sytuacje niespodziewane, więc ostrzega Was przed czymś, co może być faktycznie jakieś kuszące, wydawać się też no, takim strzałem w dziesiątkę, bym powiedziała, a może wcale takie nie być, więc tutaj też miejcie to na uwadze. Los Was może chcieć w jakiś sposób tutaj no powiedziałabym, sprawdzić, zweryfikować. I może Wam tutaj taką sytuację jakąś niespodziewane, niespodziewaną bym powiedziała, więc powiedziałabym uważać na niespodziewane sytuacje, bo mam takie wrażenie, że tak jakby Was los chciał sprawdzić w jakiś sposób. Może Wam tutaj dać takie nieoczekiwane sytuacje, z których będziecie musieli w jakiś sposób wybrnąć lub je zaakceptować, w zależności od tego, co to będzie. Ale tutaj pojawiają się takie właśnie nieprzewidziane sytuacje i powiedziałabym też, że uważajcie na jakieś zmiany być może, które bardzo szybko podejmujecie. Więc właśnie coś takiego. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze na taką rzecz. Co jeszcze? Co jeszcze? Jakie, co jeszcze może się wydarzyć w lutym dla Was? Jakie jeszcze sytuacje? Bo powiem szczerze, takie czytanie macie trochę, no trochę trudne. Dobra, a co jeszcze? Co jeszcze w tym lutym Was może spotkać? No powiem tak, pojawiają się tutaj różne faktycznie raz zakończenia, więc może faktycznie będziecie kończyć coś, coś sobie przemyślicie i będziecie tutaj kończyć. Może być tak, że mm, jakaś podróż, tak jak mówiłam tu na początku, też jakiś odpoczynek, więc faktycznie pojawia się jakaś podróż, być może zagraniczna podróż, więc faktycznie może związać się z jakimś odpoczynkiem. E, może to być podróż służbowa też, oczywiście, że tak. Mm, ogólnie podróż może być daleka. E, tutaj jeszcze komunikacja się pojawia, więc jakieś nowe znajomości faktycznie będą, będziecie się komunikować, poznawać nowych ludzi. E, więc też tu karty mówią, mówię, mówiłam już o jakichś zakończeniach, ale mówią również o początkach, bo jest to karta, która kończy, ale również zaczyna, więc coś się kończy, coś się zaczyna. No i komunikacja. Tu może być komunikacja przez internet, komunikacja nowoczesna, komunikacja na różnych portalach, znajomości, pisanie listów, korespondowanie, po prostu maile, es em esy, dzwonienie, rozmawianie z sobą. E, ogólnie rzecz biorąc, bardzo dużo komunikacji. Może być też tak, że po prostu właśnie poznacie kogoś. E, tutaj e, może być tak, że to będzie, możecie kogoś poznać w podróży, to może być ktoś z zagranicy, to może być obcokrajowiec. E, może być tak, że panowie poznają swoją drugą połówkę. E, może być tak, że po prostu e, ogólnie e, też e, panie kogoś poznają. E, natomiast e, tutaj jeszcze mi się zarysowuje relacje z mamą, więc tu jakiś kontakt z mamą może się pojawić, jakieś rozmowy, spotkania, a może wspólną podróż sobie zaplanujecie, też tak może być. No i pojawiają mi się również jakieś pasje. Może być tak, że mm, będziecie kończyć jakieś pasje, a inne będziecie zaczynać. Yy, może być tak, że po prostu będziecie kontynuować właśnie swoje jakieś takie hobby, zainteresowania, coś, co Was interesuje. Tu jeszcze może być kontakt na przykład z, z kimś zaufanym, z przyjaciółką, koleżanką, em, siostrą, w zależności od tego, kogo uważacie za osobę zaufaną. Więc yy, to nie jest tak, że ten luty wygląda tylko tak e, pesymistycznie. Są też akcenty optymistyczne e, i e, no mam nadzieję, że takie się pojawią tutaj, e, bardziej niż te tutaj na samym początku. E, no ale energie są różne. Jest równowaga, będzie trochę złego, trochę dobrego, czyli trochę pozytywów, trochę negatywów. Dobrze, a zobaczmy sobie ogólnie e, radę na luty dla Was. Taką ogólną, ogólną. Jeśli chodzi o tą radę, słuchajcie, to karty mówią, żeby po prostu e, trzymać się czegoś, co jest dla Was dobre, co uważacie za bezpieczne. E, I czyli tak jak tutaj na przykład było uwaga na zmiany, więc tutaj właśnie nic nie zmieniać, więc e, w sensie takim, żeby po prostu, jeżeli na przykład uważacie, że Wasza pasja to jest to, że chcecie to robić, to trzymajcie się jej, nie zmieniajcie, tak? Jeżeli tutaj mówimy na przykład o jakichś zyskach, o tym, co macie w ogóle, co posiadacie, jeśli macie kogoś cennego, na przykład kogoś, ko, ko, kogoś, kto ma dla Was ogromne znaczenie, jest z Wami albo jest obok Was, tak, ale jest naprawdę osobą, do której macie zaufanie, jest szczery, lojalny, to trzymajcie się tej osoby, nie zmieniajcie żadnych tutaj um, na inną osobę po prostu. Więc trzymajcie się tego, co jest dla Was pewne, bezpieczne. Jeżeli inwestujecie w coś na przykład zawsze od lat w to samo i to Wam przynosi um, zyski, to też nie zmieniajcie. Trzymajcie się tego po prostu, co macie. Tak ogólnie karta mówi, trzymaj się tego, co masz, co sprawia Ci przyjemność, co jest dla Ciebie takim, taką bezpieczną przystanią, powiedzmy, tak? Natomiast ostrzeżenie. No właśnie, ostrzegają przed jakimiś takimi, przed niezdecydowaniem bym powiedziała, tak? Yy, że wydaje Ci się, że na przykład chcesz coś, yy, że masz już jakiś plan na siebie, ale nie jesteś jeszcze tego pewien. Yy, Tutaj nie podejmujesz żadnych działań. Niby chcesz, a nie chcesz, więc powiedziałabym, że ostrzegają przed właśnie niepewnością, niezdecydowaniem. Um, Czyli by być bardziej zdecydowanym. No dobrze, wodniki, dziękuję Wam bardzo za czytanie. Życzę tylko tych pozytywnych aspektów. Miesiąc może nie być zbyt łatwy, ale nie jest jakiś straszny. Także trzymam kciuki, by wszystko było dobrze i by tylko te pozytywne wibracje do Was docierały i tylko by się wydarzyły tylko te dobre sytuacje. A te złe niech się rozwiązują po prostu same. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do kolejnych czytań. Cześć!